I w tym momencie właśnie, kiedy Jezus przechodzi koło tego człowieka ślepego, budzi w tym człowieku wiarę i ta wiara przyjmuje pierwszą postać niezgody na zło, że jest mi źle z takim życiem, które mam. Nie zgadzam się na kompromis, nie zgadzam się na ciepłe kluchy, nie zgadzam się na to, żeby przywyknąć do tych półcieni, do tego lekkiego, trochę dobra, trochę zła, takiej właśnie byle jakości. Tego płynięcia jak ekskrementy z głównym nurtem. On jest, w nim budzi się coś takiego, o czym kiedyś Jan Paweł drugi powiedział do młodych ludzi. Przyjdzie taki czas, kiedy będziecie się musieli na siebie zgniewać. Kiedy będziesz mógł powiedzieć, ja mam już tego dosyć. Mnie już się robi niedobrze od takiego życia, w którym nie ma celu, nie ma prawdy, nikt mnie nie woła.